Słuchajcie, dziewczyny, Marlenka poprosiła mnie, żebym nagrała tę opinię, bo rozwija sobie tutaj kanały, więc też postanowiłam jej trochę pomóc. No ja miałam taką sytuację, że 2 lata temu byłam ciągle, ciągle sama i nie mogłam nikogo znaleźć, a płaciłam, siedziałam na tych grupach, robiłam wszystko po prostu, żeby sobie jakoś pomóc i mi tam wszystkie chciały tylko po prostu pieniądze i nic więcej. No ale dzięki Marlence po prostu przeczytałam i normalnie rozkład i miałyśmy kilka rozmów, nie jedną, nie drugą, nie trzecią. Już 2 lata mamy ze sobą kontakt. Zawsze jak mam jakąś potrzebę albo potrzebuję, żeby mi doradziła, to ona zawsze jest. Dlatego naprawdę, naprawdę ją polecam i uważam, że jeżeli chodzi o specjalizację i wszystkie sprawy miłosne, to nigdzie indziej nie szukajcie, tylko i wyłącznie Marlenki.